Dziś w programie. Mieszanka firmowa. Kolej na Okęcie. Kto niszczy nam drogi? Bugatti górą. Wiosenny Edynburg. Policja apeluje. To najmniejsza propozycja Skody, czyli toczydełko o nazwie Citigo. W środku spartańsko wykończonego pojazdu znajdzie się miejsce dla dwóch pasażerów, nie licząc psa. Dwa 3-litrowe silniki o mocy 60 i 75 koni mechanicznych nie są łapczywe na paliwo, za to dosyć głośne. Auto może być wyposażone w radar tzw. City Safe Drive, czyli funkcję awaryjnego hamowania przy prędkości do 30 km na godzinę. Jednak wówczas cena Citigo dochodzi do ceny Skody Fabii, a to już jest lekka przesada. Większe powodzenie na rynku wróżymy Peugeotowi GTI Concept. Auto będzie wyposażone wyłącznie w silnik o mocy 200 koni mechanicznych. W połączeniu z sześciobiegową przekładnią jednostka 1,6 da kierowcy pełną kontrolę nad pojazdem i frajdę z jazdy. A to kolejna premiera. Nowy Cruze w wersji kombi. Po sukcesie sedana Chevrolet marzy o powtórce. Pojemność bagażnika Cruza kombi wynosi 500 litrów. Latem 2012 roku gama modelu Cruze dostępna będzie z pięcioma różnymi silnikami. Między innymi w ofercie pojawi się nowa turbo doładowana jednostka benzynowa o pojemności 1,4 litra, diesel o pojemności od 1,7 do 2 litrów. Wszystkie silniki spełniać będą wymogi normy Euro 5. I na zakończenie dzisiejszego przeglądu nowy kompaktowy Opel Mokka. Miejski crossover większy od Nissana Juke będzie dostępny z trzema silnikami. 1.6 o mocy 115 koni, 1.4 turbo o mocy 140 koni mechanicznych oraz dieslem 1.7 CDTI o mocy 130 koni mechanicznych. System Stop-Start będzie występował seryjnie, a na liście wyposażenia będą mogły znaleźć się takie elementy jak rozpoznawanie znaków drogowych czy wspomaganie ruszania na wzniesieniu. Napęd na cztery koła występować będzie tylko w opcji. I tak SUV-y zmieniają się w miejskie bulwarówki. W dzisiejszym odcinku porzucamy na chwilę nasze drogi. Część kibiców na mecze Euro 2012 przyleci do Warszawy samolotami. Z myślą o nich przyspieszono pracę nad budową połączenia kolejowego lotniska Chopina z centrum miasta. Co prawda połączenie miało być oddane do użytku już w 2005 roku, ale dobre i to, że kolej w końcu ruszy. Od przystanku Służewiec kolejowy łącznik schodzi łagodnie w dół i tunelem długości 1200 metrów dociera do lotniska. Przy okazji zbudowano budynek podstacji trakcyjnej i tzw. nastawni dysponującej. Dzięki uruchomieniu połączenia podróżni będą mogli w ciągu 20 minut dostać się z dworca Warszawa Śródmieście na lotnisko Chopina. Planowana maksymalna częstotliwość kursowania pociągów ma wynosić 6 par pociągów na godzinę. W każdym składzie podróżować będzie ponad 900 pasażerów. Połączenie ma być obsługiwane przez szybką kolej miejską. Jak poinformowano nas na konferencji zorganizowanej przez PKP, Prace wykończeniowe w tunelu weszły w decydującą fazę. Obecnie prowadzone są testy odbiorcze różnych systemów. W czasie testów zainscenizowany został niewielki pożar oraz próby zadymienia. Urządzenia zadziałały poprawnie. Tu musimy wierzyć kolejarzom na słowo, bo nie chcieli nas wpuścić do środka z kamerami. Ponoć w trosce o nasze bezpieczeństwo. Kto straci na połączeniu kolejowym? Najwięcej pseudotaksówkarze, którzy chowają się za oficjalnym postojem taksi i bardzo dobrze. Tutaj właściwie moglibyśmy zakończyć naszą relację, gdyby nie jedno ale. Zaintrygował nas przystanek Warszawa-Okęcie. Jak widać z góry, końcowa stacja zagubiona na rozległym parkingu. Oddalona jest od lotniska o około 200 metrów. Podróżni chcący się dostać do małego czerwonego budyneczku będą musieli przejść ten odcinek z bagażami. A gdy już go w końcu pokonają na piechotę, będą mieli do dyspozycji zakręcone wąskie stopnie zamiast wygodnych schodów ruchomych. A przecież wzorów nie brakuje. Ta stacja kolejowa w Kolonii w Niemczech zlokalizowana jest pod gmachem lotniska i ku wygodzie podróżujących połączona z budynkiem ruchomymi schodami. Niestety w Warszawie zabrakło komuś wyobraźni. A szkoda. Kto jeździ po naszych drogach, ten wie, jak ciężko jest kierowcom samochodów osobowych, którzy jeżdżą po zniszczonych nawierzchniach. Drogi demolują przeładowane ciężarówki. Z danych Instytutu Badawczego Dróg i Mostów wynika, że co trzecia ciężarówka poruszająca się po naszych drogach jest przeciążona. Przejazd jednego samochodu ciężarowego o nacisku 20 ton na oś zużywa nawierzchnię w takim samym stopniu, co przejazd 2,5 miliona samochodów osobowych. W praktyce oznacza to, że drogi często wymagają remontu już po 3 latach użytkowania. Ostatnio tym niepokojącym zjawiskiem zajęła się Najwyższa Izba Kontroli. Przedstawiła ona raport dotyczący działania Inspekcji Transportu Drogowego. NIK zarzucił inspektorom, że działali opieszale albo wręcz zaniechali kontroli ciężarówek.
Inspektorzy nie ważyli pojazdów w weekendy, wieczorami i nocą oraz robili to rzadko w porze jesienno-zimowej. Takie postępowanie sprzyja nieuczciwym przewoźnikom, którzy rozjeżdżają polskie drogi.
Naczelna Izba Kontroli zwróciła też uwagę, że ITD działa przede wszystkim na drogach krajowych, pomijając drogi samorządowe, a tymi drogami, jak tu na wojewódzkiej drodze do Leszna, pomykają w nocy przeciążone tiry, przy okazji oszczędzając na opłacie drogowej wiatol.
Bardzo rzadko ważenie pojazdów odbywa się poza drogami krajowymi. Drogi wojewódzkie, powiatowe i gminne rozjeżdżane są przeciążonymi tirami, ponieważ zarządcy tych dróg nie przygotowali odpowiednich miejsc do kontroli.
To poważne zarzuty. Co na to Inspekcja Transportu Drogowego?
Inspekcja Transportu Drogowego prowadzi wzmożone kontrole ważenia pojazdów. Od 2007 do 2010 roku zważyliśmy ponad 63 tysiące pojazdów ciężarowych. Nałożyliśmy na przewoźników ponad 14 tysięcy decyzji administracyjnych o ukaraniu. Rzeczywiście inspektorzy transportu drogowego są pracownikami służby cywilnej i nie możemy stale planować kontroli nocnych, weekendowych czy w czasie świąt.
Pan rzecznik nie może tego powiedzieć, że błąd powstał przy ustawowych narodzinach Inspekcji Transportu Drogowego. Wówczas mówili o tym specjaliści, ale stało się. Jako służba cywilna ITD nie może prowadzić stałej całodobowej kontroli, gdyż byłoby to sprzeczne z ustawą. Cierpią na tym nie tylko polskie drogi. Do tematu wrócimy.
Zapraszamy ponownie do Muzeum Aut w Miluzie. Wracamy do prezentacji samochodów marki Bugatti. Ten egzemplarz to Bugatti typ 16 Sport z 1912 roku. Czterocylindrowy silnik o pojemności 5 litrów generował moc 100 koni mechanicznych. Pozwalało to rozwinąć szybkość do 160 km na godzinę. Był to ulubiony samochód Rolanda Garrosa, francuskiego pilota myśliwskiego bohatera z I wojny światowej. Jesteśmy w hali aut sportowych. Wszystkie zgromadzone tu egzemplarze to auta marki Bugatti. Przeszły do historii, bo wygrały ponad 2000 wyścigów. Na oficjalnej stronie Bugatti przeczytać możemy, że w okresie międzywojennym na auta tej marki nie było silnych. Bugatti wygrywały właściwie wszystkie wyścigi, na przykład w Le Mans w 1920 roku pierwsze 5 miejsc zdobyły właśnie te samochody, czyli tyle wyścigówek tej firmy, ile wzięło udział w tych zawodach. Bugatti przewyższały konkurencję pod względem osiągów silnika i właściwości trakcyjnych. Na końcu ekspozycji stoi nieco zakurzony Bugatti Veyron. Pod koniec XX wieku firma Volkswagen odkupiła prawa do francuskiej marki. Bugatti stać się miał najszybszym seryjnym samochodem świata i tak się stało. Jednostka otrzymała 4 turbosprężarki, produkując moc 1001 konia mechanicznego. Prędkość maksymalna Veyrona miała wynosić 406 km na godzinę, a cena kształtować się na poziomie miliona euro. Ale to już całkiem inna historia. Zapraszamy do wiosennego Edynburga. Położony pośród wulkanicznych wzgórz jest jednym z najpiękniejszych miast w Europie. Dla turystów pierwszym zaskoczeniem są tu wysokie domy Starego Miasta. To pozostałość średniowiecznego Manhattanu, gdzie biedota zamieszkiwała górne piętra, a bogaci dolne. Najważniejszą arterią starówki jest Royal Mile, łącząca dwie królewskie rezydencje Edynburga, Edinburgh Castle i Pałac Holyrood. Królewska Mila jest najchętniej odwiedzanym przez turystów miejscem Edynburga. Wzdłuż arterii spotkać można różne turystyczne atrakcje, wśród nich legendarnego potwora z Loch Ness. W połowie drogi znajduje się katedra St. Giles, a w niej królewska kaplica, którą odwiedza monarchini brytyjska, gdy przyjeżdża do Szkocji. Królewska Mila kończy się pałacem Holyrood. To w nim Maria Stuart miała być świadkiem morderstwa swojego kochanka Davida Rizzo. Pałac ten stoi naprzeciw nowego budynku parlamentu szkockiego, w którym w najbliższym czasie partia nacjonalistyczna będzie rozpatrywała rozwód z Anglią. Jak mówią złośliwi, prawdziwa niepodległość nastąpi dopiero wówczas, gdy Szkocja przejdzie na ruch prawostronny. Coraz więcej kierowców instaluje w swoich autach LEDowe światła do jazdy dziennej.
Jeżeli kierowca porusza się w warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza, podczas opadów deszczu, śniegu, gradu, we mgle, gdy porusza się w tunelu, obowiązkowo musi te światła przełączyć na światła mijania, bo w takiej sytuacji nie świecą się tylne światła pozycyjne, a jest to naruszenie przepisów prawa.
I na koniec podsumujmy święta wielkanocne. Podczas świątecznego weekendu doszło do 235 wypadków drogowych, zginęło 21 osób, 296 zostało rannych. Najspokojniejsza była niedziela wielkanocna. Nikt wówczas nie zginął. Podczas 4 dni weekendu policja zatrzymała blisko 1600 nietrzeźwych kierowców. Te wyniki są lepsze od ubiegłorocznych i za naszym pośrednictwem policja dziękuje kierowcom za bezpieczną jazdę. Ale tak powinniśmy jeździć zawsze. Do zobaczenia za tydzień.